Najtrudniejsze to chyba są te dni, kiedy pogoda jest taka bardzo na górnym limicie i jednak ta praca przy platformie w bezpośredniej odległości kilka metrów od nóg platformy przy fali, która potrafi zarzucić statkiem parę metrów, no to są momenty, kiedy, że tak powiem, no denerwujemy się troszkę, tak? <laughs>
Taka wyspa na morzu i albo coś w rodzaju więzienia, jak to niektórzy nazywają. Bywają dni, że wiatr jest bardzo silny, opady deszczu, także praca na zewnątrz, na pokładzie jest naprawdę trudna.
Rytm głównie wyznaczają tutaj posiłki.
No jedni śpią, drudzy pracują, by spać mógł ktoś.
Życie po pracy, no w tej chwili troszeczkę nam się urwało ze względu na ten COVID, nie? Nawet przez pewien czas mieliśmy zamkniętą siłownię, ale mamy salę rekreacyjną, mamy siłownię, tak jak wspominałem, to mamy saunę. Próbowaliśmy nawet małe pole do golfa <laughs> zorganizować, jakoś sobie radzimy.
Wschody słońca jak najbardziej są superackie, że no innych takich nigdzie się nie znajdzie i wiadomo, że no daje to jakąś satysfakcję chociażby dla ducha.
No jest satysfakcja, że tak powiem, z tej pracy. Fajna jest ta różnorodność i fajne jest to, że jest to jakieś zadaniowe, jak już się ją wykona i jest pełen sukces i ropa znowuż leci, no to jest, że tak powiem, jest satysfakcja, jest przyjemność.
A najważniejsze jest właśnie, że atmosfera jest bardzo dobra z kolegami, z którymi się pracuje, z którymi się, można powiedzieć, no, pół życia przebywa na platformie.
Na pewno tutaj można spotkać się zawsze z miłą atmosferą i ciepłym przyjęciem.
Rozłąka z domem to jest taki największy problem, z którym sobie ludzie na różne sposoby radzą. No, najlepiej to widać w dniu zjazdowym, kiedy jest tak zwany Reise Fever. Widać już osoby, które niby trzymały się przez 2 tygodnie bardzo dobrze. To ostatnie 15-20 minut przed samym odlotem, no to już są bardzo nerwowe.
We always see the familiar faces, so they're very used of where they go, who they fly with, and also the conditions.
Jest to ewenement w Polsce, także możemy się z tego szczycić, że jako <laughs> jedyni górnicy naftowi pracujemy na morzu.